Witam w kolejnym materiale z gry 7 Days to Die. No to nie przedłużając, coś tylko sprawdzam. No, ostatnio na nagraniu wspominałem, że zawieszał mi się internet. Dzisiaj mam, przyznaję bez bicia, nowy router, bo stary był dość w agonalnym stanie. W końcu używałem routera mobilnego. Co prawda dalej raczej streamowania nie polecam, bo to jest internet mimo wszystko LTE, wiecie, o co mi chodzi. I mieszkam w kamienicy w starym budownictwie, więc zasięgi może być różnie. Ale jak już powiedziałem, jest lepiej niż było. Więc czasami lepiej odrobinę poprawić niż nic poprawić. Coś na zasadzie lepiej, lepszy wróbel grać niż gołąb na dachu. To jest stare dobre powiedzenie. To może dzisiaj weźmiemy się za kolejną misję. Jako że mamy ją blisko tym razem, bo mamy odrzut beretem koło nas. W znanej nam lokacji w sumie. Tutaj się już wytwarza. Czy ja nie zrobiłem kuźni jeszcze jakiś czas temu? Tak. Tak mnie naszło, że ja zapomniałem kuźni zrobić, bo potrzebuję więcej cementu, żeby to obsłużyć. To potrzebujemy kuźnię. To jeszcze zrobimy, niech się jeszcze wytworzy. Kuźnia. Potrzebujemy to, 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 to. Pytanie, czy to wszystko mamy. Bo to nie jest takie oczywiste w tym momencie. Chemia. Taśmę mamy. Potrzebujemy glinę. Materiał budowlany. Może być glina. Kamień akurat mamy przy sobie i potrzebujemy jeszcze skóry. Wszystko mamy, co potrzebujemy? Próbka żelazna półka. A to może być problem. Pytanie, czy mamy dosyć żelaza. No tak, mamy. Raz, dwa, trzy. Wytwórz. Trzy. Wytwórz. Ty. Kamień, cement. Niech się już wytwarza cement. Tego zniesiemy na dół. Tutaj. Dorzućmy też, żeby się cement przetwarzał i też zanieśmy na dół. To pójdziemy sprzedać. Tylko później. No niech się tutaj robi. Na ten moment nie potrzebujemy tak z marszu więcej cementu. To piszę ręcie, bo mogę, ty zrobić. Jest. Niech się tutaj wytworzy na spokojnie. Albo nie, nie tutaj. Moment, uno momento. Bo jak to nie pracuje, to nie trochę popracuje. Wiecie, o co mi chodzi? 30 sekund? Bujasz. Tak, 30 sekund. Myślę, że to 4 minuty będzie się robiło. Wracając do tematu. Chemia jeszcze raz. Nie potrzebujemy tego. Materiały budowlane. Nie potrzebujemy tego i gliny. Masz, rzuci, rzucam. Wszystko mi wzięło się u mnie na rzucenie zabawką, aportowanie po mieszkaniu. No wiecie, szczeniak się znudził, że powiem. Tylko wyrośnięty też szczeniak, ale się troszeczkę znudził, wiecie jak to działa. No już, jeszcze ci rzucić. Zostaw, żeby nie było. Taką zabawkę sobie znalazł. O, łap.
No. To teraz tak, drona sobie uruchomimy, jak wyjdziemy. Tak. No to lecimy. A, dostawię połowę tych bandaży, bo mi niepotrzebne. Medykamenty. O, możemy zrobić, tak? W ogóle zobaczcie, ile mamy medykamentów, a tego nie używamy w ogóle. Właściwie, jak się nad tym zastanowić, noszę jak trofeum te bandaże, a mogę apteczek już używać, bo mam ich duży zapas. No, to zabawy ci wzięło. Stary szczeniak. Dobre pytanie, jak to nazwać? No, określenia dobrego nie mam. Tak, klucz francuski może być. Tego na razie jeść nie musimy, pić nam się na razie nie chce. Sobie napisie. I ruszamy. Dobrze. Nasza pałka jak najbardziej sprawna. Ty nam trochę tutaj polatasz, to będziesz robił dodatkowy ekwipunek.
Powering up. All systems go.
Miło, miło. O, patrzcie. Wydawało mi się, że naprawiłem tutaj. No właśnie, w nocy będzie nas czekała kopalniana sprawa znowu. Ale to jest akurat do przeżycia. Oj, oj. Chyba asfalt sobie tutaj zrobię, wiecie? No bo inną drogę kamienną, betonową na przykład, jak już tutaj chcę tworzyć beton w masowych ilościach. No dobrze. To wchodzimy do splądrowanej już przez nas lokacji, jeśli ktoś pamięta, to wie, o czym mówię. Bo to już jest lokacja, którą nieraz zwiedzamy. Może nie do dziury. Stójcie tutaj oboje. Motor z... Właśnie, brakuje tu zapisu gier. Zniknie tam motor, czy nie zniknie? Przeżył. No ale ja będę kulturalny. Nie wam tłumaczę. Policjanta mam, widzicie? Czego nie trafiłem? Debilu. Bez się człowieka nie straszy. O! Kolejny cwaniak. O, ten silniejszy. A, bo ma hełm.
Incoming enemies, prepare for conflict.
Dobra. Jak oni są tak odporni, to nie ma... Nie wiem, co tym uskuteczniasz. A, to muchy mi się tam pysek był. Może inaczej zrobimy. Zombiaki, kici, kici, kici. Chodź tutaj. Zombiaki, taś, taś, taś.
Patrzcie. Jakie one wyrywne, jakie one wyrywne. Dużej tutaj jednak nie było, widzicie. Tam to kasę może da się przeszukać. Nie, tam kasę dałoby się przeszukać, no co wy. Czego to ja wymagam, nie? A tu utknąłeś. No to sobie tam utknij jeszcze raz. No wiecie, tutaj tak naprawdę przeżyć nie jest problem. No, zdecydowanie nie jest problem. Może, bo trochę mam wrażenie, że głośniej mam mikrofon. Gdyby się o niego odsunąłem, nie chcę już go przestawiać, to dodam trochę bardziej do głośności. Może na tyle. I zobaczę, jak to będzie wyglądało. Mniej więcej, żeby nie przesadzić. No, to chyba coś tam słyszycie. No, wydaje mi się, że jak jestem dalej od mikrofonu, to chyba mniej trzeszczy. Możecie mi napisać w komentarzach, co o tym myślicie. Bo jak już mi lepiej działa karta dźwiękowa, no to przynajmniej jest ek. Ja cię tam kurna i mać widzę. Ja taka mzaza. Wiecie, pieska wolę się pozbyć wcześniej. Co mu się stało? Paranormal... Ja już wolę z zombiakami walczyć, nie z duchami. Dobra, jedziemy.
My senses have picked up something.
Jedziemy na żywioł. Tu w środku chyba jeszcze. Tak, to się załatwia. Szybka piłka, jak ja to mówię. Dawaj. Wiecie, a nie, to chyba mi nie oddaje. Tu już, aha, no dobrze, no trudno się. A nie będzie. Był jaki uniesiony. A, sobie usiadł po prostu, dlatego tak dziwnie siedział. Jezus Maria, facet. Kopeci nie widziałem, ale taki cichutko chodzi, że aż się nie widać. To w środku będzie siedział. Jak ja to zacznę rozbierać i spadnie to na łeb, prawda? Tak delikatnie mówiąc. Piesek się na mnie obraził, że się z nim nie bawię, no. Jestem hamem prostakiem niemytym. To się opłaca przejrzeć. No tak, oczywiście dostaję to, co akurat mam. Nie, nic tutaj ciekawego więcej chyba nie ma. No nie, tutaj nie. Zobaczymy na górze. W ogóle coraz ciężej o książki. Mam dużo staminy, to mogę sobie...
I've got a bad feeling about this.
Już? Po zawodach? Gdzie go wyrzuciłem w kosmos? Nie wiem, gdzie ptaszek poleciał. Tu poleciał, widzicie? No, dawaj wszystko, co tam masz. To też dawaj. Tylko moment, jak mi nie mam. Może mi się wydaje, ale to chyba tutaj będzie? Nie. Ale to tam możemy przeszukać. Butelka wody. Dobrze, to nic ciekawego nie było. Czy musi być od razu przy skarbie? A, i co ja robię? W sensie tu? Nie. Tutaj raczej da się będzie. To jest centralnie podobne. Chyba, że ominąłem. Nie, przy skarbie będzie. Ominąłem go, widzicie? Jest tam z tyłu. Byłem koło niego. No to na myśli nie cel naszej misji. Co to daje? O, to się przyda, to się przyda. Bierę to od razu. Laser może niekoniecznie. Przyżarcie może też niekoniecznie. Mam... Tak, siekierę na stalowe pręty. To jest bardzo mądre, nie no, ramy to się szanujmy, nie do przesady. Szanujmy się po prostu, ludzie. Stalowe. Widzicie, praktycznie nic ciekawego nie ma. To też szanujmy się. Na tym etapie chyba już mało znajduję takich naprawdę użytecznych przedmiotów. No, mówię, no szanujmy się, no co ja tutaj znajduję? Same drewniane ramy. Tylko nie dlatego, że tą lokację przeszukuję po raz no, beton powiedzmy. Mieszanka betonowa ciężka do uzyskania. To powiedzmy, że jeszcze się przyda. Nie ma tutaj już nic ciekawego. Nie przeszukuję tak 100%, bo mogę tutaj wrócić do wolnej chwili. Jest tam po lewej jeszcze. Tu widzicie? Dobra, tak powiedziałem, nie przeszukuję wszystkiego, bo to nie ma sensu. Mogę tutaj wrócić do wolnej chwili, to jest koło mojej bazy. A jest co przeszukać. Tylko czy mi się w tym momencie chce, to jest dobre pytanie. O, kasa. Trochę dolarów. Niedługo będzie pełny stek, to właśnie jeszcze nie wszystko przeszukaliśmy. W sensie, że jeden lub dwa zombiaki są tutaj. Nie ma. I to silne, widzicie? Jest pani twardą sztuką.
To był tylko jeden, już szkoda. Ty co, w środku pchnąć? A tu się nie mogę odnaleźć, widzieliście to? Mamy kolejne samochody do przeszukania, ale też mi się tu będzie chce. I tam to się odnowiło. A! Odnowiło się to, czyli sport, to możemy stal sobie tutaj pozbierać. Bardzo dobrze. Gdzie będzie bliżej, bo się pamiętam do tego handlarza. Tędy pojedziemy. Mam w ogóle miejsce ekwipunku? Tak, tym. Mam taki nawyk, że naciskam E, żeby dostać się do ekwipunku. Ale słuchajcie, jako ciekawostkę wam powiem. Nie wiedziałem, co się dzieje. Myślałem, że mi się laptop psuje, czy w sensie, że mi się psuje moduł Wi-Fi. Fakt faktem używałem routera, no włożyłem podkładkę chłodzącą, to dało radę, taki miałem mobilny, który dostałem razem z umową u mojego dostawcy internetu, nazwijmy to. Jest to internet LTE. Jaki jest patent? Patent jest tego typu, że zaczął się psuć ten router, bo nie był dostosowany do ciągłego wysyłania filmu, tak jak ja to robię. No i co się stało? Się zaczął resetować. Jak on się resetował, a ja miałem włączone nagrywanie OBS-a czy montowanie przed Shotcuta, to nagle się okazywało, że znikało mi Wi-Fi. Ale znikało dokumentnie, w sensie, że wchodzę, patrzę, karty sieciowej nie ma Wi-Fi. Wchodzę menadżer urządzeń, nie ma w ogóle Wi-Fi. Bo ja bym miał stacjonarny komputer bez modułu Wi-Fi. Wiecie, o co mi chodzi? Zresztą laptopy też stare, bez modułu Wi-Fi mogły być. I tutaj dochodzę do konkluzji, że patrzcie, że urządzenie całkowicie zewnętrzne, już całkowicie bezprzewodowe, takie jak, nie wiem, choćby, to oznacza, że nawet jak macie słuchawki Bluetooth i one będą uszkodzone, czy macie inne urządzenie Bluetooth, to też może wam uszkodzić moduł Bluetooth w laptopie na odległość. Wiecie, o co mi chodzi? I to jest taka ciekawostka <laughs> dziwna. Dlaczego mówię dziwna? Dlatego, że nie jest to urządzenie nawet podpięte bezpośrednio pod wasz komputer, a może wyrządzić wam szkody, więc na to też zwracajcie uwagę, taką ciekawostkę powiem. Z daleka już widać, idziemy tego handlarza. Nie, w ogóle panie handlarzu zimowym biomie jest podejrzane, że u pana pali się tym zombiaki. Myślę, że to pewnie zombiaki robią sobie pieczonego człowieka na kolację, prawda? Ale co ja tam wiem. A tak, zostawiłem ci otwartą go.
What's your story?
Dysponowało się nie.
I never would have guessed you'd pull through. Kid, here you go.
<laughs> To chyba sobie przytopię piecu po prostu. Będę trochę żelaza. Ale zdjęcie jest nawet ciekawe. Czegoś robota, coś blisko, na południe, transport. Może być transport.
Interested in a gig? That's just dandy. We've got a deal.
No ty gdzie poleciałeś tutaj? Chodź. No. Ja cię tam zamknę następnym razem po prostu.
Dobra, siedź sobie tam. To nie Teleportował się. Czyli tak to działa. Ciekawe, czy ta misja w ogóle jest, że tak blisko. Miasto. To czyli tak, moja hipoteza jest prawdziwa. Handlarze nie mają swoich rewirów, tylko da się sprawdzić po prostu. Najzwyczajniej w świecie urządzają misje w tych samych lokacjach. Czyli możemy wykonać misję dla Jamesa następnym razem, dla odmiany. I w ten sposób nabijemy sobie misję 5. poziomu za większą pulę punktu doświadczenia żetonów. Ale myślę, że już nie dzisiaj. Dziś trochę weźmiemy się za pracę budowlaną, bo mamy co robić. W końcu trochę tego betonu się nazbierało, nie uważacie? Będziemy musieli jechać do kopalni, zgromadzić duży, duży zapas kutej stali, czy kutego żelaza. Mamy za małe zapasy w tym momencie. Może nie od razu, ale będziemy musieli pouzupełniać sobie kute żelazo. Będziemy musieli ponaprawiać i pouzupełniać kolce i w końcu ruszyć z rozwojem technologicznym, czyli będzie rozsądnie, jeśli podbijamy sobie poziom w końcu, chociaż trochę szybciej. Zabijanie zombiaków, praca w kopalni, to nam trochę pomoże. Nie musimy się z tym śpieszyć. Już to, co mamy, jest niemalże wystarczające. To też będzie do przeszukania po raz kolejny. Nie zbieram wszystkiego już teraz, bo mam taki zapas mechanicznych, elektronicznych części. Mam bardzo duży zapas aktualnie no różnych, no widzieliście, mam magazyn wypełniony wszystkim, co chcę po brzegi. Więc nie ma sensu tego wszystkiego ładować jak na full po raz kolejny, bo mija się to z celem. Coś trzymanie w mnie idzie. Czekajcie, co sprawdzę. Działa mi. Elegancko. Jeszcze nie zgubiłem, jak to się nazywa, jeszcze nie zgubiłem Wi-Fi. Jeszcze mam Wi-Fi po laptopie, jeszcze działa, jeszcze działa. Zobaczymy jak długo. Dobrze. Właśnie możemy pójść na górę i zająć się naszą farmą, bo zapomnieliśmy o niej. A już chyba dawno tam nie było. Nie pamiętam sobie. O. No i wchodzimy. I teraz będziemy musieli tutaj budować sobie dość pokaźną twierdzę. A do tego będziemy potrzebowali bardzo dużo betonu. Czyli nasze, że tak powiem, betoniarki będą pracowały na pełnych obrotach. Dobra, jesteś tutaj? Ja tak mnie znajdziesz. No dobra. Jak on tutaj wlazł? Macie jakiś pomysł? Tak? Nie, nie wnikam, nie chcę wiedzieć sobie, jak on tu wlazł. Paranormal Activity Level Expert. Modyfikacja 2. Na razie tutaj. Części broni i narzędzi. Tak, tak. Na razie stalowe części nie robimy. 2200, nie wiem, czy mi się w tym momencie opłaca sprzedawać. Jeszcze poczekam.
Materiały budowlane. Na razie to wrzucimy tutaj. Rosół. Rosół dorzucimy tutaj. Jajko tak samo. Nawóz to też tak samo. No, żywności nam nie brak. Możemy działać, działać, działać i jeszcze raz działać. Pozostało to tutaj papier. Chemia to to. Chemia to to. Ja zatem potasu. Trochę się uzbierało. Mało, bo mało mamy, ale mamy. Gdzieś tam tu. Do żywności na pewno będzie tłuszcz. Ubrania i elementy to będzie to. Gdzie to jest kasa? Tu jest kasa. Widzicie, jaką cenę już mamy? I w geometrycznym postępie nam rośnie tutaj. Dzięki temu, że odkładamy, to będziemy mieli duży zastrzyk doświadczenia gotówki, jak pójdziemy od sprzedaży handlarzowi. I tak samo złoto. To są nasze rezerwy finansowe, będziemy na coś potrzebowali. Poczekajcie. Dobrze. Teraz tutaj, tutaj. Do cementu jeszcze. Może wytwórzmy, żeby się więcej wytwarzało w międzyczasie. Tutaj też. A właśnie, nie, moment. Tutaj muszę zmodyfikować chwilę. Najpierw to i dorzucimy to, żeby się nam wytworzyło więcej, jak to się nazywa, więcej żelaza w międzyczasie. Tutaj powinna już być kuźnia, to postawimy. Okej. Trzecią kuźnię możemy tutaj obok dostawić. No ona będzie miała jedno proste zadanie. Na razie połowa. Idę jeszcze po kamień. No, będziemy musieli popracować, bo chyba zużyliśmy w sumie cały kamień. Dobrze, to zabieramy. To zabieramy. No widzicie, prawie cały kamień zużyliśmy. Będziemy musieli popracować na to, żeby zgromadzić więcej kamienia, bo na razie to mamy takie ilości dość okazyjnie małe. I włącz. Jak mu idzie na tym etapie? I idzie. Tutaj jeszcze cały czas nie przetworzył. Tutaj na piasku przybywa. Tutaj cementu przybywa, ale to idzie mu bardzo, bardzo powoli w tym momencie. To od razu zabieramy. Niech się już wytwarza tutaj. Na ten moment nawet po tyle. Dobrze. Jedziemy do naszej farmy. Właśnie nauczyłem, że on sobie radzi, więc nie będziemy przeszkadzali. Jestem ciekaw, czy on tutaj na samą górę wieży poleci za nami. I nas nie strąci z tej wieży, <laughs> bo to byłoby nawet zabawne. No ruszamy się teraz tutaj, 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 bardzo powoli, pomału i do góry.
Roślina, tak. Ciekawe, czy on tu leci w ogóle. Wiecie, proszę, nie spadamy. Wiecie, to są dodatkowe punkty doświadczenia. I to nie mało tego doświadczenia. Dlatego warto to robić. Pomóc ci? No. Leciałeś, leciałeś. Za każdą roślinę 60 punktów. Albo tylko pięścią uderzamy. Zobaczcie w ogóle, że to w tej grze można doświadczenie nabić praktycznie w każdej chwili. Tu zbieramy rośliny, tu kopiemy ziemi, tu zabijamy zombiaki, tu budujemy, bo jakbyśmy budowali... Ja będę powiedział, że to serię będziemy wszystko budowali. W sensie od zera do najnowszych, po to, żeby nabić sobie więcej doświadczenia. Myślę, że do środka wleciałeś. To byłoby nawet zabawne. Tak, potrzebujemy super kukurydzę. Znaczy nie, na razie zużyłam po prostu wszystkie nasiona, które posiadam. Potem zaczniemy od tego, czego mamy naj... Serio? Dlatego, że tu stoisz? Tak, jak on tutaj stoi, to nie mogę posadzić. Czarna jagoda, to zamienimy się tak. Jak on stoi, lata, to nie mogę nic tam posadzić. On jest traktowany, no w sumie jest to logiczne. Przez grę jest traktowany jako normalny obiekt, więc... Tutaj trzeba być po prostu ostrożnym. Bo widzicie, czemu on stoi tutaj? No rusz te 4 litery. Czego mamy najmniej? Najmniej mamy w tym momencie super kukurydzy, czy ją też na nasiono. Wiecie, sadzę tylko co mam najmniej. No dobrze. Czego mamy teraz najmniej? Najmniej mamy czarnej jagody. No to ją zróbmy sobie. Ja się na razie nie jestem wybrany, bo mogę po prostu zejść na dół, potem sprawdzić sobie to, czego mam mało bezpośrednio w lodówce. W wypadku skrzyni, którą posiadam. Okej. Teraz dynia. Nie, teraz to. Ile mogę zrobić? Zróbmy 7 na początek. Wytwórz. A, miałem tutaj w ogóle. Dobrze, 6 powinno wystarczyć, ale za dużo mam. A nie, za mało. O jedno. I już, w ogóle nie posadziłem dyni. Ale to jest akurat do przyjścia. To możemy tu lecieć? Masz. Dobry piesek. To teraz lecimy na dół i zostawimy nasz urobek w naszej skrzynce. Rośliny do roślin, żywność do żywności. Tak będzie rozsądniej. No ruchy, ruchy, ruchy. O. No schodź, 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 schodź.
No dobrze. To się już przetwarza. Ło, przetwarzało, chciałem powiedzieć. Cement na razie się robi. Tutaj mi jeszcze bardzo dużo czasu. Tutaj też chyba. Śmiesznie nie jest strasz. Paranormal Activity Level Expert. Właściwie tutaj możemy skończyć ten materiał, dlatego że zrobiliśmy misję. Zajęliśmy się, może zacznijmy na początek, zajęliśmy się naszą farmą. A następny już będzie tylko budowlanka przez parę odcinków, więc następne będą dla mnie ciekawsze. Nie wiem, czy wam się spodobają takie materiały, zobaczymy. No to muszę jeszcze jedną szynkę dostawić, żywność 2. Pozostałe. No bo już brakuje miejsca. Dobrze, teraz tutaj. Może tak być. Teraz pozostałe. Pozbądźmy się tego. Rośliny i nasiona. Pozbądźmy się tego. Tutaj wszystko jest. No to teraz tą dynię tu zostawimy. No, wychodź stamtąd. Teraz lepiej mu idzie latanie. I nawet się nie popsuł jeszcze. No. Że tak powiem, materiałowo sobie radzimy coraz lepiej. Zombiaków coraz więcej ubijamy. Ile już mam w ogóle na koncie? Prawie 3000. Do 10 tysięcy wcześniej brakuje, ale i to będzie. No dobrze, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. Trzymajcie się i na razie.